Trójka nowych mieszkańców rezydencji K zwolna przyzwyczajała się do nader radykalnej zmiany warunków swego bytowania. Qwilleran wybrał sobie apartament sypialniany, który przypadł mu do gustu. Urządzony w XVIII-wiecznym angielskim stylu, z komodami, komódkami Chippendale, tudzież łożem zaopatrzonym w baldachim. Nauczył się też podgrzewać wodę w supernowoczesnej, doskonale wyposażonej kuchni, dzięki czemu mógł przyrządzić sobie rozpuszczalną kawę. Yum Yum zaanektowała oranżerię jako swoje terytorium. Usposobiony badawczo Koko, który zwiedził luksusową posiadłość od piwnic aż po dach, wreszcie obrał za swe królestwo schody. Mógł z nich obserwować drzwi frontowe, pod jego kontrolą znajdowała się cała sień. To też wiedział dokładnie, kto i dokąd się udaje. Strzegł też tam dostępu na piętro i mógł nasłuchiwać dźwięków dochodzących z kuchni. Stamtąd właśnie przyglądał się kolejnym kandydatkom pragnącym objąć funkcję gospodyni. W swej dziennikarskiej karierze Qwilleran przeprowadzał wywiady z premierami, chłopcami na posyłki, hollywoodzkimi starletkami, włóczęgami, podstarzałymi wdowami, gwiazdami rocka, przestępcami skazanymi za gwałt i zapomniał już z kim jeszcze. Ale nigdy dotąd nie zdarzyło mu się przeprowadzać rozmowy z potencjalnym pracownikiem. Musisz mi pomóc, zwrócił się do Koko. Inaczej nie dam rady. Musi lubić koty, znośnie gotować, umieć zadbać o antyczne meble, no i musi być miła. Tylko żeby nie była za bardzo miła. Koko zmrużył oczy na znak zgody i przyzwolenia. Pierwszą kandydatką była siwowłosa niewiasta, która przedstawiała imponujący życiorys i wspaniałe referencje. Jednak nie mogła już nosić ciężkich przedmiotów, wchodzić po schodach, ani też stać przez czas dłuższy na kilka minut. Druga rzuciła tylko okiem w stronę schodów i wrzasnęła. To jest kot? Nienawidzę kotów! Jak na razie 2-0, skomentował to Qwilleran, zwracając się do swego współpracownika zasiadającego na schodach. Potem pojawiła się trzecia kandydatka. Była to młoda dziewczyna o różowych policzkach i jasnych oczach, ubrana w dżinsy i t-shirt. Widać było, że jest silna i zdrowa. Jej sposób poruszania się wskazywał, że bardziej przyzwyczajona jest do chodzenia po polu niż po orientalnych dywanach. Qwilleran bez trudu mógł sobie wyobrazić, jak doi krowy, przynosi posiłek strudzonym robotnikom podczas żniw lub figluje w stosie siana. Rozmowa odbyła się w holu, gdzie znajdował się specjalny kącik przeznaczony do przyjmowania przygodnych gości. Stało tam kilka francuskich krzeseł wokół ozdobnej konsolki pod lustrem oprawnym w złoconą rzeźbioną ramę. Dziewczyna siadła spokojnie na krawędzi rokokowej berżerki z czasów Ludwika XV, ale jej oczy wciąż wędrowały, odnotowując każdy szczegół wyposażenia wnętrza. Przedstawiła się jako Tiffany. Ładny dom, stwierdziła. Tiffany, a jak dalej? Spytał Qwilleran. Chodzi mi o nazwisko, wyjaśnił, widząc jej wahanie. Trotter. Jakie ma pani doświadczenie w zajmowaniu się domem? Robiłam już wszystko. Jej spojrzenie przesunęło się po schodach obitych żółtą skórą ścianach holu i zatrzymało się przez chwilę na antycznym zegarze.
Qwilleranowi przyszło do głowy, że albo ma do czynienia z kimś wysłanym na szpiegi przez firmę zainteresowaną kupnem mebli po okazyjnych cenach, albo z wywiadowczynią jakiejś szajki złodziei z nizin przebraną za wieśniaczkę. Gdyby w najbliższej przyszłości miało się zdarzyć coś nieprzyjemnego, Tiffany Trotter znalazłaby się z całą pewnością w kręgu podejrzanych. Niemożliwe, żeby wiejska dziewczyna naprawdę miała tak na imię. Od jak dawna zajmuje się pani tego rodzaju pracą? Na oko mogła mieć najwyżej 20 lat. Przez całe życie zajmowałam się domem mojego ojca, zanim powtórnie się ożenił. A teraz gdzie pani pracuje? No, pracuję dorywczo. Opiekuję się krowami, pomagam ojcu przy sianokosach. Opiekuje się pani krowami. Dorywczo. Qwilleran starał się nie pokazać po sobie zdziwienia. Ma pani wielu klientów? Wzruszyła ramionami. Trochę ich jest. Niektórzy trzymają krowę, a kiedy wyjeżdżają na wakacje, przychodzę 2 razy dziennie, żeby ją wydoić, nakarmić i wyczyścić. I teraz zajmuję się dżersejką Lanspików. Pojechali na Hawaje. Pierwszy raz podczas tej rozmowy Tiffany ożywiła się, mówiła teraz z autentycznym błyskiem wokół. Strasznie lubię dżersejki, a ta to dopiero charakterek, ma na imię Stefania. Lanspikowie byli właścicielami lokalnego domu towarowego. A po co krowa państwu Lanspik? Zdziwił się Qwilleran. Świeże mleko jest najlepsze, odpowiedziała dziewczyna z przekonaniem w głosie. No i lubią domowe masło i domowy ser. Tiffany zostawiła swój numer telefonu i odjechała, oczywiście półciężarówką. Po niej pojawiła się pani Felgrove, mizerniutka i chuderlawa niewiasta, która jednak aż pulsowała energią. Choć może było to tylko zdenerwowanie. Nie czekając, aż spytają o cokolwiek, wyrzuciła z siebie. Ja tam to nie chcę być gospodyni, co mieszka u pana w domu, bo to nie po Bożemu, bo ja jestem wdowa, a pan kawaler, ale mówią, że pan to nie pije, więc ja to mogę robić pranie i prasowanie 3 dni w tygodniu, bo tak to się ugodziłam, kiedy stara pani jeszcze żyła i musiałam robić za dwóch, bo ta, co tu była na stałe, to nawet palcem nie kiwnęła. Jeśli nie nagadałam na nią starej pani, bo teraz ci młodzi to tylko piją, palą i tańczą i inne takie. A ja to się cieszę, że urodziłam się w czasach, kiedy ludzie się szanowali, więc ja zawsze pracuję 6 dni w tygodniu i chodzę co niedziela do kościółka. 3 razy. Qwilleran odpowiedział. To się chwali, to się chwali, pani Felgrove. A jak się nazywała ta dziewczyna, która zatrudniona była tu na stałe? To była jedna z tych, no, miała na nazwisko Mal. Taka tam dziewucha, a żaden z nich się nigdy nie szanował. Nie, żebym miała jakieś ploty rozpowiadać, bo jestem pobożna kobieta. Prawdę mówiąc, a stara pani to chciała się jej pozbyć, ale ona sama sobie poszła. A jaki bałagan zostawiła w swoim pokoju i te diabelskie malunki na ścianach, i taki brud i nieporządek. A na to stara pani zła była jak osa, ale powiedziała tylko, dobrze się stało, nie powiem. Postrzelona była, jak inne tak, tam takie. Ale szlajała się i po nocach włóczyła, a pracować jej się nie chciało. Nawet musiałam po niej sprzątać, kiedy uciekła.
Zanotował numer telefonu. Do sąsiada, bo pani Felgrove nie miała własnego numeru. Po czym kobiecina wyszła z domu stanowczym krokiem, patrząc prosto przed siebie. Qwilleran natychmiast poczuł, że musi jeszcze raz zajrzeć do tego diabolicznego wnętrza z upiornymi malunkami. Nazwisko Mal kojarzyło mu się z jedną ze szkockich wysp, więc jeśli ta dziewczyna była Szkotką, mogła liczyć u niego na pewną taryfę ulgową. Poszedł do wozowni i przyjrzał się inicjałom umieszczonym pośród serduszek i stokrotek na ścianach oraz suficie. B, D, M, L, D, M, T, Y, R, R, A, L, W, P, D, T, S, G, J, K, P, M i wiele innych. Jeśli to byli mężczyźni jej życia, to z całą pewnością dziewczę nie miało czasu się nudzić. Z drugiej jednak strony te inicjały mogły oznaczać coś całkiem innego. Jakieś fantazje, kto wie. Na przykład RR mogło oznaczać prezydenta albo gwiazdę filmową. Gdy zasiadł przy swym biurku w bibliotece, przejrzał liczącą 14 stron książkę telefoniczną miasteczka, szukając nazwiska Mal. Bezskutecznie. Figurowały tam 42 numery pod nazwiskiem Goodwinter, ale nie było nikogo, kto nazywałby się Mal. Zadzwonił do Penelope. Panno Goodwinter, miała pani słuszność co do opłakanego stanu służbówek. Jak mogę się skontaktować z rekomendowaną przez panią projektantką wnętrz? Nazywa się Amanda Goodwinter. Poproszę sekretarkę, żeby umówiła państwa na spotkanie, powiedziała adwokatka. Widział pan wzmiankę we wczorajszej PKN o fundacji Klingenschoenów? Owszem, bardzo dobrze napisana. Czy jest już jakiś odzew? Wszyscy są zachwyceni, panie Qwilleran. Słyszałam opinię, że to najlepsza wiadomość, odkąd w latach 20. zamknięto salon K. Kiedy mój brat wróci do miasta, zajmiemy się detalami. A tymczasem, czy znalazł pan już gospodynię spośród zgłaszających się kandydatek? Odbyłem kilka rozmów. Zechce pani powiedzieć swojej sekretarce, żeby nie przysyłała do mnie już pań po 80, ani osób z prawdziwym czy też urojonym uczuleniem na koty oraz entuzjastycznych dojarek. Nawiasem mówiąc, czy wie pani, kto namalował graffiti w jednej ze służbówek? O, to okropieństwo! Oburzyła się Penelope. To jedna z tych dziewczyn z Dimmsdale. Przez krótki czas pracowała jako pokojówka. Co się z nią stało? Zajęła się malowaniem wagonów metra w wielkim mieście? O ile wiem, zdemolowała swoje mieszkanie, a potem gdzieś wyjechała. Odpowiedziała natychmiast mecenas Goodwinter. Skoro mówimy już o środkach transportu, panie Qwilleran, czy nie zechciałby pan zamienić swego samochodu na coś bardziej wystawnego? Pan Finch z banku może się tym zająć. Ależ nie, panno Goodwinter, mój samochodzik całkiem nieźle się sprawuje. Nie ma ani śladu rdzy na karoserii, a poza tym bardzo mało pali. Qwilleran chciał jak najszybciej skończyć tę rozmowę. Słuchając Penelopy, zdał sobie sprawę z dziwnych dźwięków rozlegających się w innej części domu. Było to coś przywodzącego na myśl zarazem pluskanie, trzepotanie, tupot i szelest. Wybiegł z biblioteki, by sprawdzić, co to takiego.
Do holu i majestatycznych schodów prowadził westybul imponujących rozmiarów. Wyłożony był płytkami z kredowo-białego marmuru. Stał tam wieszak z drzewa różanego przeznaczony na cylindry i meloniki oraz stojak na laski. Obok stał stół z marmurowym blatem, a na nim taca, gdzie swego czasu kładziono wizytówki. Drzwi wejściowe były masywne, drewniane, z mosiężną klamką i zamkiem. Obok wisiał dzwonek z tego samego metalu, brzęczący za pociągnięciem uchwytu znajdującego się na zewnątrz. W drzwiach tych widniała szczelina z mosiężnym okuciem przeznaczona na listy. Właśnie wpadały przez nią do środka jedna po drugiej koperty rozmaitych kształtów i wielkości, tworząc coraz wyższy stosik na podłodze. Zjawisku temu, siedząc na chłodnym marmurze, z wielkim zainteresowaniem przypatrywały się Koko i Yum Yum. Koko od czasu do czasu wyciągał łapkę, by sięgnąć po jakiś list, a potem przejmowała go Yum Yum, która bawiła się kopertą, popychając ją i goniąc po śliskiej podłodze. Po chwili kaskada kopert ustała. Qwilleran przez boczne okienko zobaczył listonoszkę, która wsiadła do jeepa i odjechała. W pierwszym odruchu chciał zadzwonić na pocztę i zasugerować jakiś inny sposób doręczania korespondencji. W następnej jednak chwili zdał sobie sprawę, jaką radość to wydarzenie sprawia kotom. Bawiły się pośród listów i baraszkowały jak dzieci w śniegu, tarzając się, ślizgając i rozrzucając koperty. W ich młodym życiu nie zdarzyło się dotąd nic równie fantastycznego. Nie minęło wiele czasu, a marmurowa posadzka westybulu i parkiet holu usiane były listami. Yum Yum próbowała je wepchnąć pod orientalny dywan. Chowanie rzeczy należało do jej specjalności. Koko ujął jedną z kopert w pyszczek, przybierając bardzo ważną minę. Koperta była różowa. Ejże, oddaj mi ten list, zażądał Qwilleran. Koko uciekł do jadalni. Qwilleran pobiegł za nim. Koko umykał pośród labiryntu 64 nóg krzeseł, a człowiek gonił go, wykrzykując polecenia, które kot radośnie ignorował. W końcu jednak znudziła mu się ta zabawa i upuścił różową kopertę u stóp Qwillerana. Był to list od pracującej na poczcie w Mooseville dziewczyny, którą poznał podczas swojej wakacji. Wypisany był równo i schludnie na maszynie. Nie to, co jego wystukiwane dwoma palcami niechlujne maszynopisy. Pomimo 25 lat dziennikarskiej praktyki pełne omyłek. Drogi Ku, moje gratulacje z powodu uśmiechu fortuny. Cieszę się bardzo, że ty i oba koty dołączycie do grona mieszkańców Moose County. Mam nadzieję, że dobrze wam się tu będzie mieszkać. Również ja i Nick mamy wspaniałą wiadomość. Wreszcie udało mi się zajść w ciążę. Nick oczywiście chce, żebym natychmiast rzuciła pracę, bo cały dzień stoję na nogach, a lekarz powiada, że powinnam uważać. Przyszedł mi więc do głowy taki pomysł. Czy nie potrzebujesz przypadkiem sekretarki na pół etatu? Strasznie bym chciała wykonywać taką pracę dla prawdziwego pisarza. Ucałuj ode mnie Koko i Yum Yum. Z przyjaznym miałknięciem Lori Bamba.
No tak, najwyraźniej Koko wybrał różowy list z całego stosu, ponieważ wyczuł znajomy zapach. Podczas ich pobytu w Mooseville Lori nawiązała przyjaźń z kotami, które ze swej strony zachwycone były jej długimi, jasnymi warkoczami i wplecionymi w nie błękitnymi wstążkami. Po krótkiej chwili Koko pojawił się z kolejnym listem w mordce i dał susa w bok, kiedy Qwilleran wyciągnął rękę. Gonitwa znów się rozpoczęła. Wydaje ci się, że to świetna zabawa, wołał za kotem Qwilleran, ale ja już mam dosyć. Zobaczysz, będę odbierał listy z poczty. Gdy już udało mu się odebrać zwierzakowi kopertę, okazało się, że w środku znajduje się list napisany przez kobietę, od której wynajmował mieszkanie na nizinach. Pewnej pamiętnej zimy Qwilleran zajął mieszkanie położone nad jej antykwariatem, w starym budynku, po którym rozchodził się rozkoszny zapach smażonych ziemniaków, kiedy uruchamiała piekarnik. Napisany był ręcznie. Drogi panie Qwilleran, Rosie Ricker powiedziała mi, że objął pan spadek. To też wszyscy bardzo się cieszymy z pańskiej odmiany losu, choć zarazem brakować nam będzie artykułów piórkiem Quilla w naszej gazecie. Niech pan nie zemdleje, ale powiem panu, że sprzedałam mój antykwariat. Po śmierci męża straciłam jakoś serce do tego interesu. Teraz przejmie go pani Ricker. Jest wytrawną kolekcjonerką, a zawsze chciała zająć się handlem antykami. Mój syn chce, żebym przeprowadziła się do St. Louis, ale teraz, kiedy się ożenił, tylko bym tam zawadzała. No i wpadłam na ten szalony pomysł, który przez całą noc nie dawał mi spać. Oto on. Pani Ricker powiada, że odziedziczył pan wielki dom pełen antyków i będzie panu potrzebna gospodyni. Ja tymczasem całkiem nieźle gotuję, może pan pamięta, a w dodatku potrafię zadbać o antyki. Mam już teraz licencję rzeczoznawcy i mogłabym dokonać wyceny zbiorów, w których posiadanie pan wszedł. Na przykład jeśli byłoby to potrzebne dla zaktualizowania polisy ubezpieczeniowej. Mówię poważnie. Bardzo bym chciała podjąć taką pracę. Proszę dać znać, co pan o tym myśli. Z poważaniem, Iris Cobb. PS. Jak się miewają koty? Qwilleranowi pociekła ślinka do ust na myśl o smakowitej wołowinie w potrawce z jarzynami autorstwa pani Cobb oraz jej pikantnym spaghetti z sosem serowym. Przypomniał sobie i inne szczegóły. Pogodny charakter swojej byłej gospodyni, jej pulchną figurę i wprost boski tort kokosowy. Wierzyła w duchy, wróżyła z ręki na swój nieco zalotny sposób, a przy tym potrafiła przyrządzić puree ziemniaczane w taki sposób, że miał naprawdę ziemniaczany smak. Natychmiast sięgnął po słuchawkę telefonu, by połączyć się z miejską dżunglą na nizinach. Pani Cobb, moim zdaniem to wyśmienity pomysł. Tyle, że Pickaxe jest bardzo małym miasteczkiem. W porównaniu z tętniącą życiem Zwinger Street może się pani wydać zbyt nudne. Jej głos brzmiał równie radośnie jak zwykle. W moim wieku przydałoby się nieco mi spokoju, panie Qwilleran. Mimo wszystko powinna pani najpierw się tu rozejrzeć przed podjęciem ostatecznej decyzji. Wykupię dla pani bilet lotniczy i spotkamy się na lotnisku. Jaką tam macie pogodę? Skwar. Koko przysłuchiwał się tej rozmowie z uszami lekko nachylonymi do przodu, co oznaczało umiarkowaną dezaprobatę.
Zawsze dbał pilnie, by Qwilleran zachował swój kawalerski status. To też miał w pamięci pewne awanse, które pani Cobb czyniła w przeszłości swemu lokatorowi. Nie martw się, stary, zapewnił go Qwilleran. To tylko interesy. Za to teraz będziemy mieli domowe jedzenie. Zajmijmy się teraz resztą poczty. W rozrzuconych po całym holu kopertach znalazł powitalne listy wystosowane przez 5 różnych wspólnot religijnych, 3 kluby dobroczynne oraz burmistrza Pickaxe. Zaproszono go również, by wstąpił do Itibishiwes Country Club, do Towarzystwa Historycznego Pickaxe, tudzież zachęcano go do gry w kręgle na tutejszym torze. Administrator szpitala miejskiego proponował mu miejsce w Radzie Nadzorczej instytucji. Naczelny kurator miał do zaoferowania kursy dziennikarskie dla dorosłych, gdzie mógłby zostać wykładowcą. Pod dywanem znalazł jeszcze 2 listy. Ochotnicza Straż Pożarna życzyła sobie uczynić go swoim członkiem honorowym, a Towarzystwo Śpiewacze informowało, iż potrzebuje męskich głosów. Coś dla ciebie, zauważył Qwilleran, zwracając się do kota. Z wiekiem Koko miał coraz bardziej ekspresyjny głos. Jego miauczenie przypominało barwą trąbkę lub klarnet. Potrafił wydawać dźwięczne gardłowe pomruki, jodłować tenorem i wydawać z siebie harmonijne zawodzenie w wysokiej tonacji. Po południu tego samego dnia Qwilleran miał okazję poznać kolejną przedstawicielkę rodu Goodwinterów. Kiedy pisywał dla Daily Flexion artykuły o tym, jak pięknie urządzić sobie swój dom lub mieszkanie, zdarzyło mu się poznać projektantów wnętrz wszelkiej maści. Utalentowanych, obdarzonych urokiem osobistym, kosmopolitów, projektantów modnych, dowcipnych i podstępnych. Jednak Amanda Goodwinter sama dla siebie stanowiła odrębną kategorię. Kiedy otworzył jej drzwi po aż 3 natarczywych dzwonkach, ujrzał siwowłosą kobietę w workowatej letniej sukience i butach na grubych podeszwach, która przytrzymując okulary przyglądała się powierzchni drzwi wejściowych. Krzywiła się przy tym niemiłosiernie. Kto u czorta pomalował te drzwi? Oburzyła się z miejsca. Schrzaniona robota. Powinno się zedrzeć wszystkie warstwy farby aż do drewna. Nie jestem Amanda Goodwinter. Wkroczyła do holu, nie patrząc nawet na Qwillerana. A więc to ma być wizytówką naszego Pickaxe. Nigdy dotąd nie byłam tu zaproszona. Próbował się przedstawić, ale przerwała mu natychmiast. Przecież wiem, kim pan jest. Nie musi mi pan tego mówić. Penelope twierdzi, że trzeba panu pomóc. Hol jest niezły, jednak trzeba nad nim trochę popracować. Co za głąb wybrał taki materiał na obicie krzeseł. Zaglądała do kolejnych pomieszczeń, nie szczędząc komentarzy. To ma być ten słynny salon, o którym tyle słyszałam? Draperie trzeba wywalić. Zupełnie nie pasują. W tej jadalni jest za ciemno. Przecież to nie jakiś grobowiec. Qwilleran wtrącił grzecznie. Pani Penelope dała mi do zrozumienia, że może zechciałaby pani zająć się urządzeniem wnętrz nad garażem. Co takiego? Rozzłościła się na dobre. Mam projektować pomieszczenia dla służby? Ściśle rzecz biorąc, wyjaśnił. Chciałbym w jednym z tych apartamentów urządzić sobie studio pisarskie. W dobrym, nowoczesnym stylu. Projektantka przechadzała się po holu niczym lwica w klatce.
Nie ma czegoś takiego jak dobry, nowoczesny styl. Nie interesuje mnie nowoczesny design. Nienawidzę tego śmiecia. Qwilleran odkaszlnął taktownie. A czy mogłaby pani polecić jakiegoś innego projektanta działającego w tym mieście, który byłby kompetentny, jeśli chodzi o wnętrza nowoczesne? Jestem absolutnie kompetentna, drogi panie, i mogę pracować w dowolnym stylu, warknęła. Nie chciałam pani urazić, ale wcale nie jestem urażona. No więc jeśli nie odpowiada pani styl nowoczesny, znam kilku projektantów z nizin, którzy chętnie podejmą się takiego zlecenia i zajmą się też samą rezydencją, kiedy już zostanie dopracowany projekt mieszkań nad garażem. Niech mi pan pokaże tę rudarę, skrzywiła się paskudnie. Gdzie to jest? Jak się stąd wychodzi? Zaprowadził ją na tyły domu. Przechodząc obok biblioteki, mruknęła z niechętną aprobatą. Zmarszczyła nos, spoglądając na urządzony w kolorach żółtym i zielonym pokój śniadaniowy, pomrukując pod nosem coś o jarmarcznym wystroju. Wetknęła głowę do kuchni, przez dłuższą chwilę przyglądała się lodówce, a zwłaszcza parce syjamskich kotów, które przybrały posągowe pozy na wieńczącej ją błękitnej poduszce. Wspięli się po schodach dawnej wozowni na jej poddasze. Qwilleran pokazał Amandzie zdezelowane wnętrze, które chciał przekształcić na swą pracownię. Nikt tu nic nie robił od 20 lat, stwierdziła gderliwym tonem. Tynki odłażą ze ścian. Trzeba będzie włożyć w to sporo pracy. Jeśli sądzi pani, że to wnętrze wymaga sporych nakładów, zauważył. Nie wiem, co pani powie o drugim. Projektantka tylko rzuciła okiem na szalone graffiti ze stokrotkami i jęknęła głucho. Proszę mi nic nie mówić, sama zgadłam. To ta mała Mal jest sprawczynią tego okropieństwa. Potworne. Zatrudniła się tu, kiedy wywaliłam ją z roboty. Pracowała dla pani? Płaciłam jej, ale trudno powiedzieć, że pracowała. Wzięłam ją, bo prosiła mnie o to jej nauczycielka rysunków. Błąd, błąd. Ładna dziewucha, ale w głowie fiu bździu. No i ci jej koledzy, którzy zawsze kręcili się koło niej. W końcu okazało się, że ma lepkie paluszki, więc musiałam ją wyrzucić. Co za rodzina? Żaden z tych malów nigdy nie doszedł do niczego. A to jest po prostu horror. Trzeba będzie położyć ze 3, a może nawet 4 warstwy farby, żeby to zakryć. W myślach Qwillerana zadźwięczała melodyjka odegrana przez Koko. Daisy, Daisy. To odłożymy na później, oznajmił. Póki co proszę nie zajmować się tym miejscem i skoncentrować się na mojej pracowni. Będzie pan musiał wpaść do mnie i wybrać próbki kolorów, powiadomiła go z irytacją w głosie. Nie komplikujmy sobie życia. Wystarczy wywalić stąd stare graty, wykładzinę i całą resztę. Potem poproszę o dywan na podłogi ciemnobrązowe, w takim kolorze jak moje buty. Nie jest zbyt pan wymagający, co? Zauważa projektantka. A ściany w kolorze moich spodni. Beż mojawe. Jak go zwał, tak zwał. Poza tym w oknach zrobimy żaluzje, takie z cienkimi listewkami. A potem porozmawiamy o meblach. Gdy Amanda Goodwinter zeszła na dół, stukając głośno swoimi buciorami i mrucząc coś pod nosem, Qwilleran raz jeszcze przyjrzał się fascynującym stokrotkom w sąsiednim pomieszczeniu.
Szkoda, że ta dziewczyna wyjechała z miasta. Kiedy pracował jeszcze jako reporter zajmujący się sprawami kryminalnymi, zdarzyło mu się zawrzeć znajomość z niejedną interesującą osobą przekraczającą granice prawa, czy też wiodącą egzystencję niebezpiecznie blisko tej krawędzi. A ta dziewczyna, niewątpliwie obdarzona talentem, a przy tym ze swoją wątpliwą reputacją, naprawdę go zaciekawiła. Daisy, Daisy. Daisy, czyli stokrotka. Muskając wąsy w zamyśleniu, zaczął zastanawiać się, jak to się stało, że Koko wygrał na fortepianie akurat tę melodyjkę. Niby nic dziwnego, bo kot od zawsze zafascynowany był wszelkiego rodzaju przyciskami, przełącznikami i klawiszami maszyn do pisania. Jednak był to pierwszy fortepian, jaki zdarzyło się temu kotu ujrzeć, a przecież odegrał od razu znaną melodyjkę. Wróciwszy do domu, Qwilleran znalazł kolejny temat do rozmyślań. Koko, pełniąc straż na schodach, wybrał sobie trzeci stopień. Policzył schodki. Było ich 21. Dlaczego ten kot zawsze siadał na trzecim stopniu od dołu?